Cześć, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj właśnie zaczynamy kolejny rozdział. Dzisiaj teraz gramy Ethanem Marsem. Gdzie my jesteśmy? Nietoperz.
Nietoperz.
Wilk?
Głowa wilka.
Krab.
Krab.
Krew?
Krew. Rozlana w wodzie krew.
Tak. Dobra, a to jesteśmy jakiegoś psychologa. Więc no. Kozak totalny.
Mam twoje wyniki rezonansu. Wszystko wygląda dobrze. Nie ma śladu urazów powypadkowych.
Okej.
Bardziej martwi mnie twój kiepski stan psychiczny. Wiem, że jest ci ciężko, ale musisz się podnieść, Ethan. Nie możesz się winić za to, co się stało.
Ciężko będzie. Kurczę.
To moja wina, że Jason zginął.
Tak, nie, nie jego wina. W sumie.
Żyłby dalej, gdybym się lepiej nim opiekował.
Nie no, uciekł mu i wpadł pod samochód.
To był wypadek, a te zdarzają się każdego dnia.
To był wypadek. Ładnie.
Nie możesz wiecznie obwiniać się za śmierć syna.
Zatem się rzucił na niego, to nie dla... Przecież on to by jeszcze bardziej...
Co u Shona?
Gdyby nie on, to jeszcze bardziej by krytycznie umarł.
Sean to samotnik, ciągle zamyka się w sobie.
Nieszczęśliwy. Tak.
Jest mocno związany z matką. Wobec mnie zachowuje się z rezerwą.
A co z tobą, Ethan? Jak ty się czujesz?
Też nie najlepiej, znieczulony, martwy.
Ja umarłem w chwili, kiedy zginął Jason. Kiedy uderzył w nas samochód.
O, coś tu jest.
Chciałbyś mi jeszcze o czymś powiedzieć, Ethan?
O nie, to są te... Schizofrenia. Zaniki świadomości.
Czasem zdarza mi się tracić świadomość. Nie wiem, co wtedy robię. Odzyskuję ją po jakimś czasie, ale jestem gdzie indziej.
Okej.
I nie mam pojęcia, jak się tam dostałem.
No, czyli to jest to, co było wtedy, jak kładliśmy Shona spać tam kilka odcinków temu.
Czy myślisz, że to ma związek z wypadkiem?
Doznałeś silnego wstrząsu i pół roku leżałeś w śpiączce. Nie wiemy, jaki szok to wywołało i jaki miało to wpływ na twój mózg.
Pół roku w śpiączce.
Wow.
Czyli zakończyliśmy sesję. Wrócimy do tej rozmowy w przyszłym tygodniu.
Dobra, zdejmij to.
Miałeś szczęście, Ethan. Ludzie rzadko przeżywają tak poważne wypadki.
Nie uważam, że to szczęście, doktorze.
On taki trochę w depresji jest ten Ethan, nie? O, placu zabaw jesteśmy. Zabawa.
Nie idziesz pobawić się z innymi dziećmi?
Nie mam teraz ochoty.
O Jezu. No, to też jest jakiś depresji. Szkoła.
Opowiesz, jak było w szkole?
Dobrze, pewnie powie.
Nauczycielka skrzyczała mnie za spóźnienie. Mówi, że jak znowu się spóźnię, wrócę do domu.
Przepraszam cię za to, Sean. Następnym razem lepiej to rozegramy.
Jesteśmy razem, lepiej to rozegramy.
Coś się stało, Sean?
Nie, w porządku.
Ale takimi oczami patrzy, czyli coś mu się stało, nie? No tak ładne.
Chcesz coś zjeść?
Pewnie powie, że nie wie. A, w ogóle nic nie powiedział. No cóż. Huśtawka.
Już dawno nie bawiłem się na huśtawce. Pójdziemy razem?
Tak!
Tak, ale super, dobra. Przynajmniej teraz na ustach Seana będzie radość i szczęście.
Dalej, tato! Chcę latać!
Chcę latać! To będziesz latał, ziomuś. Będziesz latał. Lataj!
<laughs>
Jej, ale on się cieszy. Wreszcie pozytywna chwila w tej grze. O! O nie, już zniknęło.
Zdaje się, że dobrze się bawi.
No dobrze się bawił, ale już...
Już dawno nie widziałem tego uśmiechu.
No właśnie, ja też. Się ja w ogóle jeszcze... No nieważne.
Na pewno wymyślimy, co z nim robić.
Co chcesz porobić, Szonuś? Może tam na karuzelę.
Może chciałby się pohuśtać? A może chcesz na karuzelę? Zakład, że rozpędzę ją tak szybko, że w głowie ci się zakręci?
Super!
Jej, znowu będzie uśmieszek. Na główce Szonika. Szona chyba się nie mówi, nie Szonika. Ja próbuję tak zdrabniać, ale chyba nie wychodzi mi zbytnio. No to co? Let's go.
Dawaj, tato! Jak najszybciej! Szybciej! O ja, kręci mi się w głowie.
<laughs> Ale przeszedłeś test na kosmonautę.
Super.
<laughs>
Dokładnie. To na kosmonautę jest trudniejszy. Taki dziu. Dobra, to ja będę kończył ten odcinek. Nie wiem, czy trwał długo, nie wiem, czy trwał krótko. Sam już się gubię. Dobra, do zobaczenia.